Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. No to gości przywitani. Walka była przez siatkę. Wkurzony, naburbuszony. Także dwa indory niezadowolone, że mają rywala. Także jeden musi skończyć na rosole. A który to wiadomo. Ten, który został podmieniony. Kurki wypuszczone zajadają smacznie. Rosy, o te rude, dopiero mi się zaczęły nieść w siódmym miesiącu. Nie wiem, czy też przez tą pogodę, czy... Ale to tak jest. Czasem końcówka piątego się niesie, a w tym przypadku siódmy miesiąc i dopiero się niesie. Także indory będą tutaj, widzę. Dzisiaj ich nie wypuszczę, niech się jeszcze oswoją z terenem. A jutro zobaczymy. Pozdrawiam wszystkich.